Vlogmas dzień siódmy.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss.
Witam Was serdecznie w nowym vlogmasie. Witam Was w siódmym vlogmasie na moim kanale. Już mamy siódmy dzień. Yy, powiem Wam, że ten czas naprawdę bardzo szybko leci. Ja jak spoglądam na te dni w kalendarzu, że już niedługo, już praktycznie za tydzień wyjeżdżamy, to powiem Wam, że troszkę już bierze mnie takie małe przerażenie, bo nie jestem jeszcze z niczym ogarnięta, jeszcze nic nie mam przygotowane. Codziennie robiąc makijaż zastanawiam się, jakie kosmetyki wziąć ze sobą. Powiem Wam, że jakoś nigdy nie miałam takich problemów. Czekajcie, bo za wysoko jakoś muszę głowę zadzierać. O, nie miałam, słuchajcie, jakichś takich problemów, ym, jakie wziąć cienie, jaki wziąć podkład, jaki wziąć puder. A teraz, słuchajcie, czym częściej <laughs> otwieram moją toaletkę i robię makijaże, to tym częściej zastanawiam się nad tymi kosmetykami, naprawdę. Ale myślę, że już chyba nad cieniami mniej więcej zdecydowałam. Puder standardowo, wezmę ten swój ulubiony, może Wam nagram e, taką moją podróżną kosmetyczkę w którymś z vlogmasów. Jak się będziemy pakować, pokażę Wam może, co takiego biorę tym razem. A dzisiaj, kochani, jak widzicie, jestem już wymalowana, już praktycznie jestem wyszykowana, głowa umyta, już włosy mi dosychają. E, I będziemy dzisiaj testować maskarę z Essence. Pamiętacie, ostatnio mówiłam Wam, że e, sprawdzimy sobie ją, jak ona będzie wyglądała na rzęsach. I wiecie co, standardowo, może zróbmy tak. Jedno oko, chociaż nie. Przetestujmy ją standardowo, bez tej bazy z Essence. Zobaczmy, jak ona wygląda na rzęsach. E, zrobimy sobie pierwszą warstwę, zrobimy sobie drugą warstwę i sprawdzimy. Więc moi drodzy, już nie przedłużam, bo jeszcze dzisiaj czeka mnie Dzisiaj czeka mnie pieczenie ciasteczek i paznokcie, słuchajcie, już są zrobione. Dzisiaj z samego rana wstałam. Pokażę Wam później, bo nagrałam, jak to u mnie wyglądało, jaki bajzel był. Wstałam z rana i, i tak po śniadaniu ym, mówię do męża, biorę się za moje paznokcie, bo muszę je uzupełnić i słuchajcie, nie skończyło się na uzupełnianiu, ale dowiecie się w tamtej części, za chwilkę Wam ją puszczę. Także ym, zobaczcie, jak ten bajzel wyglądał, a za chwilę Wam pokażę moje paznokcie, jak wyszły. I skończyłam robić paznokcie, zeszło mi się ponad cztery godziny, ale troszkę się pobawiłam w dekorowanie moich paznokci, zdobienie ich. No i też musiałam zrobić na nowo, na nowo kładłam żel, także całkowicie ściągnęłam tamten żel i położyłam nowy i zrobiłam troszkę świąteczne paznokcie tym razem. Za chwilę Wam je pokażę, ale muszę najpierw tutaj ten cały bajzel posprzątać, bo tak, tutaj są lakiery, wszystko, wszystko tutaj jest, więc muszę to wszystko pochować. Słuchajcie, ponad cztery godziny to naprawdę długo, ale tak się chciałam przyłożyć, także ogarniam to wszystko, robię sobie kawę i już pokazuję Wam, jakie paznokcie zrobiłam tym razem. Także tak, moi drodzy, taki bajzel był, ale powiem Wam, że ym, troszkę czasu mi też zeszło. Ym, no przyniosłam, przyniosłam wszystko, bo się zastanawiałam, jakie zrobić paznokcie. Chciałam troszkę świąteczne, myślałam nad tym złotym takim lakierem, bo zostawiłam jeszcze tam wszystko, za chwilę Wam pokażę, nad tym złotym lakierem, który był wcześniej, żeby go jakoś ozdobić i go wykorzystałam z czerwonym lakierem i też mam na jednym paznokciu laskę e, taką świąteczną, więc zobaczcie, paznokcie e, wyszły tak i tak. Tutaj, może tak pokażę, tu jest czerwony paznokieć i ja używałam, później Wam pokażę te lakiery, bo zostawiłam je jeszcze w salonie. Tutaj jest laska, tutaj jest takie zdobienie na tym paznokciu, tym lakierem, co jest tutaj na tym wskazującym i mały paznokieć wygląda tak i obie ręce są zrobione tak samo. Powiem Wam, że nad tą laską troszkę mi się po czasu poświęciłam nad tym, posiedziałam nad tym, ale widzę, że tak w kamerze fajnie to wygląda. I są takie właśnie sylwestrowo-świąteczne, czerwony lakier świąteczny, a też, że idziemy na Sylwestra, nie chciałam za bardzo, wiecie, tutaj szaleć, chociaż z tą laską trochę poszalałam. Tak pomyślałam, że takie, takie paznokcie będą ok. No, także takie wyszły i tak jak widzieliście, jak mówiłam Wam, że wszystko ściągnęłam, cały żel jest na nowo położony i powiem Wam, że Ym, Teraz już od jakiegoś czasu nie robię tipsów na tipsie, tylko właśnie na tej formie i idealnie się to u mnie sprawdza. Kupiłam sobie taką lampkę, na pewno widzieliście z jednych w jednym z moich filmów z zakupów z Shein, taka lampka um, U V, malusieńka na baterię. I ja właśnie jak przykładam formę z żelem, to tutaj przy skórce sobie przyświetlam, żeby złapało, żeby nie odchodziła forma. Później, te chwilę, to jest kilka sekund, później odwracam paznokieć, układam tutaj ten żel, żeby żadnych zgrubień nie było i dopiero wkładam ręce do lampy, palce do lampy, paznokcie do lampy, jak, jak wolicie. I no widzę, że słuchajcie, paznokcie naprawdę nie są grube, ładnie wyszły i tutaj nie mam żadnych zgrubień pod paznokciami. Jeszcze sobie tutaj pod paznokciem wypiłowuję frezarką, frezem takim sobie robię ładny kształt. No także słuchajcie, no coraz większą wprawę nabieram w tych żelach, bo ym, wcześniej właśnie było klejenie tipsów, było, słuchajcie, ym, kładzienie żelu i to te były nierówności, trzeba było spiłowywać tutaj. Ja muszę tylko spiłować tutaj przy skórce i zmatowić paznokieć i, i to wszystko. Także mniej pracy yy, i, i wygodniej, naprawdę wygodniej jest to z tymi formami. Jednak dzisiaj poświęciłam trochę czasu na yy, zdobienie paznokci, ale powiem Wam, że podobają mi się i takie są naprawdę fajnie świąteczne. Tak jak powiedziałam, pokażę Wam później lakiery, a teraz przechodzę do testowania tej maskary i podkręcę sobie najpierw rzęsy zalotką i zrobię, słuchajcie, najpierw to oko. Podkręcę zalotką i zaraz sięgnę właśnie po tą maskarę i może Wam się przybliżę. Kurczę, mam słabe światło, naprawdę, ale może będzie lepiej widać. Naprawdę, światło mam tylko to. Specjalnie wyłączyłam tutaj ym, tą lampkę, bo brzydko by oświetlała. Chociaż może co, weźmiemy ringa, odpalimy, co? Chwilkę, odpalę ringa, będzie lepiej. Dajcie mi sekundę. I chyba lepiej, co? Ring świeci tutaj bardziej na mnie. Ja jeszcze może, o, przestawię kamerę. Teraz się troszeczkę przybliżę. Widzicie, nie ma to jak nagrywanie mm, makijaży przy moim, e, przy moim tle. Ale no powiem Wam, do, nie rozkładałam do testu tej maskary. To też jest troszeczkę pracy, powiem Wam. E, przy tym tle muszę rozłożyć, poustawiać wszystko, także no niestety. Ale powiem Wam, że ta szczoteczka ładnie, ładnie maluje. Podoba mi się, jak ładnie um, rozczesuje rzęsy. Takie troszeczkę wydłuża. Pierwsza warstwa nie musi być, słuchajcie, dużo tego tuszu na rzęsach, a już jest widoczna.
Jeszcze tutaj mocniej u nasady przyciągnę. O. No. Fajna. Zobaczcie. To jest pierwsza warstwa. Jestem mile zaskoczona. Czekajcie, sprawdzimy sobie tą maskarę. Szukam z Maybelline, bo jak Wam mówiłam, że wydaje mi się, że są podobne szczoteczki. No prawie, słuchajcie. Tak mi się wydawało. Sky High. No pewnie. No pewnie, że są podobne. Zobaczcie. Jak Wam to pokazać? Może tak zróbmy. O. O, tak będziecie widzieć. Widzicie? U góry jest Sky High, na dole jest yy, Essence. To są tak wygla- wyglądające szczoteczki. O, teraz ładnie to widać, bo jestem zamazana. Szczoteczki pięknie się prezentują. O, widzicie? Tak mi się właśnie wydawało, że te szczoteczki są podobne. Dlatego tak mi się nią y, fajnie maluje rzęsy, bo lubię taki rodzaj szczoteczki. Dobra, teraz zrobimy to oko. Tylko rzęsy podkręcę. Naprawdę, te rzęsy są widoczne. Ładnie wyglądają. Poczekamy, zaraz zrobimy drugą warstwę. I zobaczcie, to jest bez bazy, nie? Bez tej mojej bazy z Essence. No. Tutaj jadę tą szczoteczką po rzęsach i one już są widoczne, słuchajcie. Ta maskara kosztowała pięćset, yy, pięćset pięćdziesiąt cztery korony i zaraz Wam tutaj wyjedzie, bo któraś z Was mi pisa, py, pisała, żebym wypisywała, ile to jest na polskie złotych, więc tu Wam wyjedzie. Yy, no, także powiem Wam, nawet w Polsce, jak ta maskara jest, to jest warta również zainteresowania. Nowa, nowe moje odkrycie z marki Essence. No, ja uwielbiam, słuchajcie, maskary z Essence. Głównie po nie sięgam. Mam też inne, bo oczywiście, że mam. Nie będę kłamać, ale y, zawsze muszę mieć taki, wiecie, taką rezerwę tych swoich maskar, które lubię i ta widzę, że będzie następnym moim ulubieńcem.
No. Także na pewno moja mama zaraz poleci do sklepu i będzie patrzeć za nią. Mamo, warta zakupu, naprawdę warta. Zobaczcie. Pierwsza warstwa na tym oku. Dobra, zrobimy drugą warstwę. Ja powiem Wam, że jestem nią zachwycona jako pierwsze wrażenie. Nie zostawia tego tuszu, wiecie, tak grubo. Nie zostawia żadnych grudek, jak niektóre maskary potrafią robić. Ładnie można dozować tego tuszu na rzęsy i się nie sklejają te rzęsy. No ładnie to wygląda, powiem Wam. Ciekawa jestem, jak będzie mm, wyglądać na tej mojej bazie, bo wiecie, ta baza dodaje jeszcze troszeczkę rzęsom objętości. To jest taka baza odżywka z Essence. Polecam Wam, zresztą wiele z Was już kupiło z mojego polecenia i, i zachwalacie te kosmetyki, które Wam ja polecam. A kto jeszcze nie kupił tej bazy, to spieszcie. Niech żałuje, bo robi cuda. I z rzęsami, i pod maskarą, i również odżywia rzęsy, także dwa w jednym, jak nie więcej w jednym. Naprawdę, bardzo dobra. Ale maskara jest rewelacyjna, słuchajcie. Druga warstwa. I wydaje mi się, że tak mogę już zostawić, już nie potrzebuję trzeciej warstwy. No, także moi drodzy, jak się zastanawiacie nad zakupem, polecam. Polecam nowa, odkryta maskara z Essence. Także nowość trafia do moich ulubieńców. Ja sobie zrobię jeszcze tylko drugą warstwę na dolnych rzęsach i kochani, zabieram Was do kuchni. Będziemy piec ciasteczka. I kochani, ja już jestem gotowa, klamra tutaj przypięta, za chwilę zepnę włosy, bo będę gotować, ale nie otworzyliśmy dzisiaj okienek, więc dzisiaj otwieramy dwa okienka, dziesiątkę i jedenastkę. I tu otwieram najpierw, ach, rozdarło się troszkę, Reese's. I w Reese's mamy chyba białą czekoladę, o ile się nie mylę. W tym chyba była biała, prawda? Powiem Wam, że ta biała nawet jest smaczna, tak. Ja za białą nie przepadam czekoladą, ale z tym orzechowym nadzieniem, Reese's nadzieniem, to bardzo mi smakuje. I teraz numer jedenaście tu na dole.
Wiecie, to są tylko czekoladki, ale powiem Wam, że mnie tak cieszy otwieranie tych okienek. Ym, szkoda, że nie mam, wiecie, jakichś ym, y, kalendarza z kosmetykami, bo na pewno byłoby to, byłaby to większa radość. Tak, i tutaj jest ciemna czekoladka. Może w przyszłym roku, może w przyszłym roku, jak się zdecyduję na nagrywanie vlogmasu, to bym może sobie taki kalendarz sprawiła, bo powiem Wam, że cieszy mnie takie otwieranie. Tu mamy jasną, w jasnej czekoladzie wafelka i jedenastka jest ciemna czekolada, także jasna i ciemna i to samo było w Reese's. Wiecie co, najbardziej ciekawią mnie te największe okienka na dwudziestego czwartego, więc zobaczymy już niebawem, co tam kryją te nasze okienka. A teraz, moi drodzy, idę do kuchni, spinam włosy za chwilę i będziemy piec ciasteczka maślano-kokosowe. Mojej wersji, troszeczkę podpatrzone z Thermomixa, ale troszeczkę przeze mnie ulepszone, bo dodaję tam wiórki kokosowe. Także idziemy, moi drodzy, do kuchni i bierzemy się do pracy. No dobrze, moi drodzy, jestem już w mojej kuchni. Oczywiście standardowo spinam włosy, nie ma opcji, żeby ich nie spiąć, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. Dobra, coś muszę Was podnieść. O, dobra. I tak, termomix już gotowy. Tutaj. Ach, co tutaj? O, już mata gotowa i wałek. <laughs> Więc, moi drodzy, em, wyjmuję produkty i Wam pokażę, z którego przepisu będę korzystać. I jeszcze, słuchajcie, będę chciała koniecznie, gdzie one są teraz, bo kupiłam sobie specjalnie, o, są. Będę chciała wykorzystać foremki. I tutaj mam tak, bucik świętego Mikołaja, taka gwiazdka spadająca, będą to małe ciastka. Y, tu jest takie, tak, tego chyba nie wykorzystam, bo to nie przypomina świąt. Serduszko, choineczka, y, ciastek, księżyc, y, dzwonek, taki dzwoneczek, gwiazdka, no i ten bucik. Także mam tych troszeczkę y, Foremek tutaj jest, więc foremki już sobie szykuję, bo będę chciała, słuchajcie, te ciastka właśnie zrobić tymi foremkami. I oczywiście dzwoni mój telefon. Przepraszam, odbiorę, bo dzwoni mój brat i zaraz do Was wracam. No dobrze, moi drodzy, przepraszam Was za tą przerwę, ale dzwonił mój brat i, i musiałam z nim porozmawiać. Już Wam zaraz pokażę, ściągnę aparat i pokażę Wam, z którego przepisu będę korzystała. Słuchajcie, będzie to przepis, już Was ściągam, o, będzie to ten przepis, jest to przepis na ciasteczka maślane z lukrem królewskim i ozdobami. Oczywiście lukier królewski i ozdoby ominę, a chcę dodać tutaj wiórki kokosowe. Więc tu już mam przygotowany cukier, mam przygotowaną mąkę, margarynę. Zaraz wyjmę wiórki i zobaczymy, i co tutaj potrzeba. sto siedemdziesiąt gram cukru, trzysta sześćdziesiąt gram mąki pszennej plus dodatkowo ilość do oprószenia blatu, sto siedemdziesiąt gram masła pokrojonego na kawałki, jedno jajko, dwie łyżeczki ekstraktu naturalnego wanilia, chyba mam, tak, kupowałam ostatnio, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna szczypta soli i do lukru, luk, lukier ominę, ja to po prostu posypię cukrem pudrem, albo może zrobię polewę czekoladową, zobaczę. Jak na razie muszę <laughs> najpierw upiec te ciasteczka, więc będę chciała je właśnie zrobić taki, w ty, ty, no, o, wykroić tymi, tymi, ozdo, tymi foremkami, nie mogę się skupić, więc kochani, zaczynam. Ja nie muszę nagrzewać piekarnika, bo mój piekarnik ma szybkie nagrzewanie, więc od razu przechodzę do pracy. No i pokażę Wam później, jak już będę te ciasteczka wykrajać. Może jak wyrobi się ciasto, pokażę Wam, jak te ciasto wygląda po wyrobieniu. O, może tak zrobimy. No dobrze, mamy już tutaj ciasto wyrobione. Ja sobie troszeczkę tutaj oprószę mąką. Zaraz wyłożymy te ciasto tutaj. Ja do tego przepisu dałam sto dwadzieścia gram yy, wiórek kokosowych. Ja Wam pod spodem wypiszę ten przepis. Zresztą na pewno wiecie, jak robić ciasteczka maślane, ale jak chcecie, to nie ma problemu, mogę Wam wypisać. To jest przepis z Termomixa, ale na pewno znany wszystkim na ciasteczka Ym, maślane. I ja go muszę teraz tutaj jeszcze troszkę te ciasto wyrobić. Za chwilę ja będę je rozwałkowywać i wykrajać ciasteczka. Tutaj nie trzeba tego ciasta, słuchajcie, wkładać do lodówki, bo czytałam w innych ciastach normalnie się wszystko wkładało do lodówki, a tutaj nie, więc jestem zaskoczona. Ono się trochę jeszcze rozwala. Mam nadzieję, że wyjdzie. Takie nie jest zbite mocno. Nie chce się coś tutaj... Nie no, trzeba je rozrobić. Trzeba wyrobić trochę te ciasto.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time.
No dobrze, kulę mamy uformowaną. Teraz ja ją sobie będę dzielić i będę rozwałkowywać.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do.
I pierwsza tura ciasteczek gotowa. Tutaj mamy gwiazdki i dzwoneczki, więc za chwilę wkładam do piekarnika i robię kolejną porcję. No dobrze, słuchajcie, ciasteczka się pieką, kawka zrobiona, już troszkę wypiłam, bo rozmawiałam z mężem przez telefon, a powiem Wam, że tak mi się chciało kawy, że troszkę upiłam, ale słuchajcie, już Wam pokazuję.
Pokażę Wam te lakiery, które na paznokciach moich się znalazły. Ten biały to jest Semilac Wipe, po prostu biały, biały z Semilaka, bo mam taki akurat z Semilaka jeden. Ten złoty, co jest na tym palcu, to jest z Sunon, tak, Sunon i ja te lakiery kupiłam na Allegro. To jest taki lakier i ja mam właśnie dużo lakierów y, z tej marki. Zobaczcie, to jest właśnie taki złoty. Pięknie y, wygląda na paznokciu, brokatowy, pięknie kryje paznokieć. Zobaczcie, to jest jedna warstwa, a jest cały paznokieć pokryty. I też mam yy, pazn- te paznokcie. I też mam te lakiery z Biedronki. One też tak właśnie są podobnej, yy, podobnego kształtu, tylko mają inną nazwę. I to jest też lakier kupiony na Allegro z tej samej serii. I to jest ta czerwień, co mam na paznokciach. Zobaczcie, jaki piękny czerwony kolor. No piękny jest, taki żywy, taka żywa czerwień. O, tutaj możecie zobaczyć nawet ten mały, on jest bez niczego, bez żadnych dodatków. Tak właśnie ten lakier się na paznokciach prezentuje. No powiem Wam, że takie wyszły mi fajnie, świąteczne. Jestem z nich zadowolona i jak widzicie, zmieniłam kształt, bo byłoby troszeczkę dłużej piłowania i, i trochę dłużej, więcej pracy by mi zeszło, dłużej by mi zeszło nad tymi paznokciami, jeszcze dłużej niż <laughs> to było, więc po prostu zrobiłam standardowy mój kształt, a też powiem Wam, że ta laska, no zoomuje się, teraz coś nie chce. O, że ta laska ładniej wygląda właśnie, tak mi się wydaje, w takim właśnie kwadratowym kształcie. Także takie paznokcie na święta. Jeśli pojawi mi się odrost yy, za dwa tygodnie, to nic nie będzie szkodziło. Jeśli za trzy, to zobaczę, czy będę musiała uzupełniać je. Jeśli nie, to uzupełnię sobie je po powrocie tutaj do domu. Bo powiem Wam, że starałam się, zrobiłam takie naprawdę porządnie, <laughs> dlatego tyle czasu nad nimi spędziłam, żeby utrzymały mi się do powrotu do domu. Także takie tym razem paznokcie na moich dłoniach. Także moi drodzy, ciasteczka mi się pieką, już dzisiaj ciasteczek nie skosztujemy. Nie wiem, czy w następnym filmie uda się je skosztować, ale ja już piekłam raz maślane ciasteczka, więc wiem, że na pewno wyjdą dobre.
E, dlatego nie uda nam się skosztować, bo nie wiem, kiedy będzie następny film nagrywany, a znając mojego w domu łasucha na słodkie, mojego małżonka, to znając to, jak on lubi słodkie, to te ciastka do następnego filmu, do następnego vlogmasa nie wytrzymają. Więc moi drodzy, może tylko nagram Wam taką przebitkę w tym filmie na koniec, jak wyszły, żebyście <laughs> mogli je zobaczyć, bo tak jak powiedziałam, wątpię, żeby one tak długo poleżały. Także moi drodzy, ja już będę zakończać tego vlogmasa. Mam nadzieję, że dzisiaj miło ze mną spędziliście czas. Oczywiście, jeśli ten film Wam się spodobał, będę się powtarzać, ale naprawdę bardzo mi na tym zależy. YouTube to widzi, jak się dzieje coś na moim kanale, jakieś są ym, wasze ruchy, to YouTube to widzi, bardziej promuje moje filmy, bardziej poleca w proponowanych i to służy dobrze mojemu kanałowi, więc oczywiście poproszę Was o kciuka do góry i również osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zapraszam serdecznie do zasubskrybowania go. Macie wówczas taką możliwość, że będziecie ze mną na stałe, będziecie wiedzieli, kiedy na moim kanale wchodzą filmy. Jeśli Wam się podoba po prostu to, co ja tworzę na moim kanale, to łatwiej dla Was będzie zasubskrybować mój kanał, wówczas będzie się Wam wyświetlać, że na mój kanał wszedł nowy film, nie będziecie musieli tego pilnować. No i każdy najnowszy film będziecie u siebie w subskrypcjach widzieli, także Was to naprawdę nic nie kosztuje, a jak powiedziałam, dla mnie jest to naprawdę bardzo dużo. YouTube to widzi i bardziej promuje mój kanał, jestem bardziej znana na YouTube, na czym mi naprawdę też bardzo zależy. Zależy mi, żeby po prostu dotrzeć do więcej osób, do większej ilości widzów, którzy lubią taki content, a jeszcze mojego kanału nie znają. Także moi drodzy, będzie mi bardzo miło, jak to dla mnie zrobicie, a za dziś Wam serdecznie dziękuję. My oczywiście widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
If the snow is falling, or the wind blows and the rain is pouring, it will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Take me away, Christmas Day.